Dawno się nie widzieliśmy, pani redaktor, na konferencji.
Widzę u pana nowy imidż, tak?
<laughs> Węziej, węziej. No jest nas tak dużo, panie operatorze. Dobrze. No, dobrze, jest Republika. Dobrze. Czy wszyscy są gotowi? Dzień dobry. Dzień dobry, szanowni państwo. Za kilkanaście minut rozpocznie się nadzwyczajna sesja Rady Miasta Stołecznego Warszawy zwołana na wniosek radnych Prawa i Sprawiedliwości. Dlaczego ten wniosek? Ponieważ dowiedzieliśmy się z jednego z pism wysłanych przez administrację pana marszałka Struzika, że Warszawa przygotowuje się na pakt migracyjny. Mają powstać dwa centra integracji cudzoziemców. To jest zatrważająca informacja, ponieważ Rafał Trzaskowski o tym nie mówi. Zdaje się ukrywać te informacje przed warszawiakami, dlatego też po uzyskaniu tej informacji niezwłocznie złożyliśmy wniosek o sesję nadzwyczajną. Ale korzystając z okazji, że sprawa paktu migracyjnego dotyczy bezpieczeństwa Warszawy, a w ostatnich tygodniach jesteśmy świadkami naprawdę dantejskich scen, chociażby przy Modlińskiej 6D, w jednym z punktów, również jeden z punktów tej sesji dotyczy również tej sprawy. Jak widzicie Państwo, jako media, jest tutaj bardzo dużo mieszkańców, którzy chcą się wypowiedzieć w sprawie zarówno paktu migracyjnego w Warszawie, ilu migrantów Rafał Trzaskowski chce zwieźć do Warszawy, ale są też kupcy z Modlińskiej 6D, polscy przedsiębiorcy, którym uniemożliwia się normalne funkcjonowanie, normalną pracę przy bierności Rafała Trzaskowskiego i innych władz publicznych. Rafał Trzaskowski milczy. Dzisiaj ci kupcy przyszli po to, by powiedzieć o swoich bolączkach, o swojej tragedii radnym Miasta Stołecznego Warszawy. Natomiast wiemy, widzimy, że sala jest zapełniona znowu działaczami Platformy Obywatelskiej w taki sposób, żeby mieszkańcy nie mogli wejść na sesję Rady Miasta, żeby nie mogli zabrać głosu. Apelujemy w związku z tym do radnych, którzy tutaj z Platformy Obywatelskiej, do ekipy Rafała Trzaskowskiego, by nie kneblowali ust mieszkańcom, by w szczególności ci kupcy, polscy przedsiębiorcy, którzy ciężko pracują, płacą podatki, żeby mogli zabrać w tej sprawie głos. Dla mnie czymś niewyobrażalnym jest, że w polskiej stolicy Zarządzane przez człowieka, który chce być prezydentem Polski. Widzimy takie sceny, jakie widzimy na Modlińskiej 6D, gdzie obcokrajowcy fizycznie uniemożliwiają im normalną pracę, że podobna sytuacja ich spotka podczas sesji Rady Miasta, kiedy przyszli, chcą powiedzieć o swojej sytuacji władzom miejskim, chcą opowiedzieć swoją historię mieszkańcom Warszawy. Dla mnie jest czymś niewyobrażalnym, jest czymś obrzydliwym, że Platforma Obywatelska, ekipa Rafała Trzaskowskiego powtórzyła swój manewr sprzed kilku tygodni, że zapełnili salę swoimi działaczami, aby odebrać głos mieszkańcom. A mówimy o sytuacji, która naprawdę nie jest śmieszna. Jest sytuacja bardzo poważna. Ludziom dzieje się realna krzywda. I oni chcą dzisiaj o tej krzywdzie powiedzieć. Proszą o pomoc. My jako parlamentarzyści, jako radni staramy się ich wspierać, ale tak naprawdę decyzje leżą u tych, którzy władzę sprawują. I też przyszli dzisiaj po to, by upomnieć się dzisiaj u tej władzy o reakcję. I jeśli przeszkadza ekipie Trzaskowskiego to, że są radni, że są posłowie, to my dzisiaj nie musimy zabierać głosu w tych sprawach, w tych punktach. Nie musimy. Jeśli będą mieszkańcy, którzy będą chcieli o tym mówić, to niech mieszkańcy zabiorą głos. Jeśli taki Rafał Trzaskowski ma problem z debatą o sytuacji w Warszawie. Również są sytuacje dotyczące bezpieczeństwa konkretnych kamienic w Warszawie. I o tym powiedzą państwo radni. Pani radna Michalina Szymborska opowie o pierwszej z takich historii.
Witam Państwa serdecznie. Ja bym chciała Państwu przybliżyć los mieszkańców 29 listopada 12. Proszę Państwa, ja tam wczoraj byłam i ja widziałam, co tam się dzieje. Tam bywa tak, że mieszkańcy są atakowani nożem. Między innymi pani Ela, która nie została dzisiaj wpuszczona na obrady, ponieważ radni Platformy i burmistrzowie zajęli już miejsca półtorej godziny wcześniej, proszę Państwa. To jest działanie celowe. Rafał Trzaskowski robi to celowo. Nie wiem tak naprawdę, czemu ma to służyć, dlatego że wiemy, że wybory też wygrywa się sercem, albo przede wszystkim sercem. Rafał Trzaskowski, proszę Państwa, tego serca nie ma. Nie ma go również dla mieszkańców właśnie 29 listopada. Za nami Państwo, panowie operatorzy mogą zrobić kadr. Jest pani Ela, która właśnie była zaatakowana nożem, która od lat już mieszka na ulicy 29 listopada, która apelowała o pomoc Rafała Trzaskowskiego, która ci mieszkańcy nawet próbowali pana Rafała Trzaskowskiego zaprosić, żeby wyprowadził się ze swojego pięknego mieszkania na Ursynowie i pomieszkał chociaż przez chwilę jak normalny człowiek. To nie jest, proszę Państwa, prezydent wszystkich Polaków. To jest prezydent tak naprawdę tylko i wyłącznie konkretnej grupy, tylko i wyłącznie tych ludzi, którzy sympatyzują z Platformą Obywatelską, ludziom, którym się wiedzie lepiej. Rafał Trzaskowski udowodnił, że nie jest wystarczająco dobrym kandydatem na prezydenta. I tutaj widzimy ten przykład właśnie pani Eli, ale nie tylko, bo to nie jest, proszę Państwa, jednostkowy przypadek. Wczoraj też z jednego z mieszkań została wyniesiona pani Ela, która zmarła. Ten zgon ratownicy stwierdzili już tydzień wcześniej. Mieszkańcy zareagowali, dlatego że zaniepokoił ich okropny zapach. Proszę Państwa, do takich sytuacji dochodzi. Dzisiaj w XXI wieku w Warszawie ci ludzie nawet nie mają toalet. A gdzie jest Rafał Trzaskowski? Ja pytam, gdzie jest dzisiaj Rafał Trzaskowski? Dziękuję.
Szanowni Państwo, temat Modlińskiej 6D. Dzisiaj są z nami kupcy, tak jak byli w zeszłym tygodniu i chcieli po prostu poprosić o pomoc, bowiem przy tych halach mamy gangi czeczeńskie, ci ludzie są zastraszani, są bici i nie ma reakcji policji, nie ma reakcji Straży Miejskiej, nie ma reakcji władz miasta. Pytają się, to kto ma nam pomóc, skoro nie oni. I my chcieliśmy ich dopuścić do głosu, żeby mogli zadać te pytania, żebyśmy mogli podyskutować na ten temat. Ale co usłyszeliśmy? Usłyszeliśmy od radnych Platformy, że to polityczna ustawka. I tak, proszę Państwa, się kończy 20 lat rządów Platformy w Warszawie. Ci ludzie się odkleili od rzeczywistości, skleili się za to z arogancją, skleili się ze swoim światem, w którym nie rozumieją, że jak jest kampania wyborcza, to Warszawa też musi działać. To nie jest tak, że jaśnie pan prezydent teraz ma nowe ambicje polityczne, teraz ma nowe projekty, będzie sobie jeździł po kraju, spełniał swoje marzenia o prezydenturze, a Warszawę można zostawić. No nie, tak nie jest. A Warszawa żyje dalej, te problemy dalej się dzieją. I od pół roku, kiedy zwołujemy sesje nadzwyczajne, kiedy na zwykłych sesjach chcemy wprowadzać punkty merytoryczne, o które proszą nas mieszkańcy, to cały czas słyszymy, że to jest kampania, że to jest polityka i zamykają nam usta, kneblują także usta mieszkańcom. Tak nie może być i my do tego nie dopuścimy. To, że pan prezydent nie ma ochoty pracować dla Warszawy, to nie znaczy, że będzie nam przeszkadzał pracować jako radnym i to nie znaczy, że będzie nie pozwalał też pracować kupcom chociażby z Modlińskiej 6D. Na to nie pozwolimy i po to jest ta kolejna sesja. Warszawa żyje, Warszawa ma swoje problemy, a problemy bezpieczeństwa są podstawowymi problemami i chcemy dzisiaj o tym rozmawiać.
Jak widzicie Państwo, Warszawa jest toczona kryzysami. 2 tygodnie temu Trzaskowski i jego ekipa nie wpuścili lokatorów. Dzisiaj nie wpuszczają kupców, nie wpuszczają mieszkańców, którzy chcą rozmawiać o bezpieczeństwie własnym i swoich rodzin i wszystkich mieszkańców miasta. Jak to świadczy o człowieku, który chce być prezydentem całego kraju? Jak piszą w książkach o nim, że on do pracy nawet nie przychodzi? Jakim on jest gospodarzem, kiedy nie dba o sprawy miasta, które zostało mu powierzone głosami właśnie mieszkańców Warszawy? Apelujemy jeszcze raz, żeby Rafał Trzaskowski i jego ekipa nie tchórzyli, żeby wpuścili mieszkańców, żeby podjęli dialog z mieszkańcami. Bo jakim prezydentem Polski chce być Rafał Trzaskowski? Takim jak w Warszawie, że nikogo nie słucha?
Czy taki, który bierze sobie takiego Karpińskiego, któremu dzisiaj akt oskarżenia Bodnar złożył w sądzie, bo miał Karpiński wziąć 5 milionów łapówek. Tutaj Rafał Trzaskowski potrafił ściągnąć eksperta, widzimy od czego. A ekspertów od słuchania mieszkańców, jak widać, w Warszawie nie ma. Dlatego zapraszamy Państwa jako media do wysłuchania mieszkańców, zapraszamy na sesję. Mamy nadzieję, że mieszkańcy będą mogli zabrać głos, że ekipa Trzaskowskiego nie będzie kolejny raz tchórzyła fundamentalnie.